Wielu z Was z pewnością śledziło takie kanały jak Disney Channel, Nickelodeon czy popularny kiedyś Disney XD. Bez wątpienia te pamięta Debby Ryan, która jako dziecko została rzucona na głęboką wodę, a jej rozpoznawalność z roku na rok znacznie rosła. Początkowo wielka kariera była jej spełnieniem marzeń, niestety z czasem sama przestała odnajdować się w swojej nowej rzeczywistości, czego efektem były kontrowersje z jej udziałem, na co ogromny wpływ miały czasy, w których była gwiazdą Disneya, który też w pewien sposób wykorzystał nastolatkę, a przez późniejsze kontrowersje jej kariera zaliczyła ogromny upadek, ale zacznijmy od początku. Debby Ryan urodziła się 13 maja 1993 roku w Huntsville w stanie Alabama. Jej mama Sandy pracowała jako nauczycielka, a ojciec Chris służył w wojsku, przez co rodzina dość często musiała się przeprowadzać. Początkowo to właśnie mama pchała ją do aktorstwa, bo sama jeszcze jako nauczycielka brała udział w organizowanych przez szkołę spektaklach, które też organizowała, a swoją karierę aktorską siedmioletnia Debby Ryan zaczęła w amerykańskiej bazie wojskowej na terenie Niemiec, gdzie również uczęszczała do szkoły, jednak 3 lata później cała rodzina wróciła do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie do Fort Hood znajdującym się w Teksasie. Tam jednak po czasie Debby przeszła na nauczanie indywidualne i to okazało się bardzo ważnym ruchem w jej życiu, bo młoda Jessie miała ogromne problemy w relacjach z rówieśnikami, którzy się z niej naśmiewali. W wywiadzie dla magazynu People sama mówiła o sobie, że była kujonką i totalnym nerdem, przez co była wyśmiewana przez bardziej popularnych uczniów w szkole. Obrywało jej się nawet za przynależność do kółka szachowego, ale wracając już do jej kariery, to pierwszy raz na ekranie pojawiła się w wieku 13 lat, kiedy zagrała epizodyczną rolę w lubianym przez wielu serialu Barney i Przyjaciele. Później coraz częściej nastoletnia Debby występowała w reklamach, ale prawdziwy przełom nastąpił w 2008 roku, to właśnie wtedy została doceniona za rolę w filmie The Long Shots, gdzie zagrała u boku Ice Cube'a. Po tym sukcesie podjęła kluczową dla swojej kariery decyzję i wybrała się na casting do roli Bailey Pickett do uwielbianego później przez miliony serialu Nie ma to jak statek. Spośród wielu chętnych wybrano właśnie Debby, w której już wtedy władze Disneya zauważyły ogromny potencjał i nastolatka otrzymała rolę inteligentnej, bliskiej serialowemu Cody'emu dziewczyny. A biorąc pod uwagę fakt, że w szkole uchodziła za kujonkę, to jej gra była po prostu bardzo naturalna. Odcinek pilotażowy serii miał premierę 28 września 2008 roku i okazał się hitem, a popularność serialu eksplodowała, przez co wynikami oglądalności przebił on takie produkcje jak Hannah Montana czy Czarodzieje z Waverly Place. Był to wyśmienity czas dla Debby i to właśnie w tym czasie Disney zauważył, że nastolatka może być dla stacji kolejną po Miley Cyrus żyłą złota. Jednak poza rolą w disneyowskim serialu dziewczyna brała udział też w poważniejszych produkcjach, jak choćby w dramacie What If u boku Kevina Sorbo, czy w filmie 16 życzeń, gdzie Ryan zagrała główną rolę. I te produkcje po raz kolejny pokazały jej spory aktorski talent. Poza tym miała wszystko, aby Disney zrobił z niej kolejną supergwiazdę, jak w przypadku wspomnianej wcześniej Miley Cyrus czy Lindsay Lohan. Dlatego tak jak swoje poprzedniczki, Debby podpisała kontrakt z wytwórnią należącą do Disneya, Hollywood Records, i również zaczęła wydawać muzykę. Swój muzyczny debiut zaliczyła w maju 2011 roku, wydając debiutancki singiel nagrany wraz ze swoim bratem, który oczywiście był bardzo mocno promowany przez stację Disneya, No i był to ogromny krok w jej karierze, a Disney coraz mocniej stawiał na nastoletnią aktorkę. Dlatego jeszcze w tym samym roku premierę miał pewnie znany przez wielu was serial Jessie, w którym 18-latka otrzymała główną rolę i to za sprawą tej produkcji osiągnęła pik swojej popularności. Bo serial średnio oglądały prawie 3 miliony widzów, a sama premiera serialu przed ekrany przyciągnęła prawie 5 milionów widzów. Na planie tego serialu pracowała m.in. ze Skai Jackson czy Cameronem Boyce'em i bez dwóch zdań Jessie okazało się sukcesem. A ze względu na sporą oglądalność doczekał się on aż 4 sezonów. Oficjalnie serial zakończył się w 2015 roku, jednak już wtedy zapowiedziano spin-off Obi z Kikiwaka, w którym, co ciekawe, zabrakło postaci Jessie i to właśnie w 2015 roku możemy upatrywać początek problemów Debby Ryan. Bo jak już wiecie, w trakcie drugiej dekady XXI wieku jako nastolatka Debby była dosłownie wszędzie. Wydawała muzykę, regularnie grała w serialu, który non-stop promowała podczas przeróżnych wywiadów i to właśnie podczas wywiadu dla magazynu People gwiazda Disneya zdecydowała się opowiedzieć o ciemniejszej stronie swojej przygody w tej stacji. Według niej ktoś, kto w tamtym momencie był jej bliski, wyrządził jej ogromną krzywdę psychiczną oraz fizyczną. Miało dochodzić do aktów szarpanin i uciążliwych telefonów nawet w środku nocy. Z tej toksycznej relacji przez dłuższy czas nie potrafiła wyplątać się nastoletnia aktorka, która, jak sama wspominała, próbowała usprawiedliwiać i normalizować tę relację. W dodatku mężczyzna miał dodatkowo obarczać aktorkę za wszelkie swoje niepowodzenia. Zastraszał ją i robił wszystko, aby ta nadal utrzymywała z nim kontakt. Niektórzy w tamtym momencie byli niemal pewni, że chodziło o jej relację z Joshem Dunem, który był perkusistą 21 Pilots. Jednak to nigdy nie zostało w żaden sposób potwierdzone, a inni twierdzili, że chodziło jej o Titanic Sinclair, jednak Debby nigdy nie powiedziała dokładnie, o kogo chodziło. Jednak podczas jednego z wywiadów wypowiedziała się na temat tej toksycznej relacji.
A phone was thrown at me and it was broken and I was screamed at and cussed and grabbed by the wrist, and I was like, he threatens holes and storms out of my house, and I let him leave.
Oh my gosh.
He broke his phone and then he blamed me for it and for correct.
Right. You're making me do this. Yeah.
And so, for me it was like at that point that it was just kind of like, I'm going to let you leave because I'm too emotionally exhausted.
Yeah.
Po tym wyznaniu Debby swoje doświadczenia chciała przekuć w coś dobrego i wspólnie z firmami Mary Kay i Love is Respect rozpoczęła kampanię przeciwko przemocy domowej nazwanej Nie odwracaj wzroku. I to był dopiero początek publicznych problemów Debby, które z czasem zaczęły się nawarstwiać, bo wokół aktorki z czasem zaczęło pojawiać się wiele afer, a jedna z tych większych zaczęła się jeszcze w końcowych etapach produkcji Jessie i ciągnęła się miesiącami, bo relacja między Debby a Skai Jackson miała ulec znacznemu pogorszeniu. Początkowo Skai była zachwycona możliwością współpracy z Debby, jednak później zaczęła wypowiadać się o swojej koleżance z planu dość niepochlebnie, mówiąc, że ta jest gburowata, niemiła, a czasem nawet agresywna. Do tego dochodziły dodatkowe oskarżenia o nadużywanie alkoholu i substancji odurzających, które według niej Debby często miała zażywać na planie. Obrażana na każdym kroku aktorka postanowiła odpowiedzieć na te oskarżenia, jednak broniła się w dość niekonwencjonalny sposób, wykazując całkowitą wyrozumiałość wobec Skai Jackson, tłumacząc jej, że odbiór przez nią niektórych zachowań to kwestia trudnego wieku, a presja, jaka wiąże się z reprezentowaniem Disneya w młodym wieku, może mocno namieszać w głowie. Oczywiście przy okazji odniosła się do zarzutów o branie narkotyków, odpowiadając krótko.
Nie mam czasu na branie narkotyków, pracuję na 3 etatach. I wydaje się, że w tej sytuacji Ryan rozegrała wszystko po mistrzowsku. Jej odpowiedź praktycznie oczyściła atmosferę, a między paniami doszło do względnego porozumienia. Ponownie zaczęły obserwować się w mediach społecznościowych, co jak wiecie w dzisiejszych czasach jest wyznacznikiem tego, w jakich relacjach pozostaje się z drugim człowiekiem. Mimo to fani wciąż byli głodni wyjaśnień i w 2020 roku o ewentualny konflikt została zapytana na TikToku Skai Jackson. Ta wprost powiedziała, że jakiekolwiek pogłoski o wciąż trwającej kłótni są wyssane z palca. Mimo to ludziom było mało i do sieci wyciekły screeny posta, w którym Jackson rzekomo nazwała Debby Ryan, no ale to okazało się po prostu słabą przeróbką. Jednak według wielu wcześniejsze słowa Skai Jackson były prawdą, bo w kwietniu 2016 roku Debby Ryan popadła w kłopoty z prawem. 5 kwietnia tego samego roku w okolicach godziny 19 prowadzone przez nią białe Audi zderzyło się z czarnym Mercedesem. Poszkodowany kierowca miał doznać trwałego uszczerbku na zdrowiu, a co gorsza, aktorka wsiadła za kierownicę pod wpływem alkoholu. Oczywiście została za to zatrzymana, ale następnego dnia rano opuściła areszt, wpłacając kaucję, która została ustalona na kwotę 100 tysięcy dolarów. A za pośrednictwem swojego reprezentanta opublikowała oświadczenie, w którym przeprosiła za całe zajście. Niespełna 2 miesiące później, 30 czerwca tego samego roku, przyznała się do winy, za co ostatecznie została skazana na 3 lata więzienia w zawieszeniu. W dodatku otrzymała prace społeczne oraz obowiązkowy udział w programie dla osób prowadzących pod wpływem alkoholu, z którym według coraz większej ilości osób aktorka miała dość spory problem. Jednak fani Debby Ryan ponownie zaczęli się zastanawiać, co się dzieje z ich idolką, która w ostatnim czasie przechodziła prywatnie przez trudny okres. Bo z pozoru idealna i przez miliony uwielbiana kobieta miała dużo problemów przede wszystkim ze swoim zdrowiem psychicznym, o czym wspominała też w późniejszym czasie. Otwarcie powiedziała, że czasy szkolne wywarły ogromny wpływ na jej pewność siebie, a przez brak akceptacji wśród rówieśników już wtedy miała ogromne problemy z samoakceptacją. Z czasem ten problem się po prostu nawarstwiał, w dodatku przemocowa relacja zawodowa spotęgowała jej napady paniki, a gdyby tego było mało, to Debby cierpi na napady maniakalno-depresyjne, jednak najdłużej zmaga się z dysmorfią. Kobieta po prostu nie potrafi spojrzeć na samą siebie pod kątem fizycznym w sposób obiektywny i na siłę doszukuje się w sobie niedoskonałości, choć te często realnie po prostu nie istnieją. To, jak bardzo dla niej znaczenie mają kwestie dbania o zdrowie psychiczne, można było odczuć w 2019 roku, kiedy Ryan przeżyła bardzo osobiście tragedię, jaką dotknęła cały świat Disneya. Bo 6 lipca tego roku w wieku zaledwie 20 lat zmarł Cameron Boyce, z którym prywatnie Ryan się przyjaźniła i występowała wspólnie na planie Jessie. Jej post na Instagramie upamiętniający zmarłego aktora był naprawdę chwytającym za serce hołdem, jednak nawet przy takiej aktorzji aktorka nie uciekła od spekulacji, gdyż w internecie roiło się teorii i dezinformacji. Celebrytka podkreślała swoje rozczarowanie pojawieniem się fake newsów nie tylko na temat śmierci Camerona, który zmarł na epilepsję, ale i plotek w jej kierunku. Portale społecznościowe niczym burza obiegła wiadomość, jakoby na wieść o śmierci przyjaciela Debby podupadła na zdrowiu, a nawet doznała zawału serca, no co było oczywiście nieprawdą.
Niejednokrotnie zwracała przez to uwagę społeczeństwa na to, jak takie plotki i pomówienia mogą realnie zniszczyć psychikę, o czym przez Skai Jackson przekonała się na własnej skórze. Mimo naprawdę wielu przeciwności, Debby Ryan nadal pozostaje aktywną aktorką, ostatnio wystąpiła choćby w takich filmach jak Mankamenty czy w 10. części Szybkich i Wściekłych. Choć cała otoczka wokół Disneya, życie w nieustannej presji, no i końcowo nieudane projekty muzyczne, przez co nie udało się z niej wykreować tak dużej gwiazdy jak z Miley Cyrus, choć była ona zdecydowanie bardziej podatna na manipulacje Disneya od Hanny Montany, to i tak myślę, że można powiedzieć, że Debby Ryan zaliczyła naprawdę udaną przygodę w Disneyu, biorąc pod uwagę to, z jakimi oczekiwaniami i presją musiała się zmagać. Jej spory potencjał, który został zauważony przez Disneya, w pewien sposób stał się sporym przekleństwem. Ciągłe pojawianie się na przeróżnych wywiadach czy galach promujących serial Jessie, ale też nieustanne uczestniczenie w przeróżnych, również epizodycznych rolach w pewien sposób zabrało jej najlepsze lata życia i wpłynęło na jej dzieciństwo. Na ten moment o byłej już gwieździe Disneya nie mówi się zbyt głośno, choć jak sama deklaruje, nadal uczęszcza na terapie, które pomagają jej mierzyć się z jej zaburzeniami. Jak wspominała w jednym z ostatnich wywiadów, jest w szczęśliwym związku z perkusistą 21 Pilots, który według fanów miał się w przeszłości nad nią znęcać, co zostało zdementowane przez samą Debby. Jej pozycja w branży na przestrzeni lat znacznie się zmieniła. Mimo to wiele osób sympatyzuje z nią choćby z nostalgii, a wy jak wspominacie Debby Ryan? Dajcie znać w komentarzu, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, trzymajcie się do następnego. Cześć!